Bardzo serdecznie na moim koncie, no i dzisiaj w końcu zrobimy coś, na co czekałem ponad tydzień, bo teraz ogólnie byłem na tygodniowych takich wakacjach, powiedzmy, bo byłem zawieźć papiery do szkoły, no i tak się okazało, że skoczyłem do Energylandii. W ogóle kto obserwuje mój Instagram, to oczywiście o tym wiedział.
A jestem cały mokry, jeszcze nawet nie wszedłem na rollercoaster, no.
Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy do mnie podbili w Energylandii, zrobili sobie ze mną zdjęcie i pozdrawiam też tych, którzy niestety mnie nie złapali, bo była taka sytuacja, że siedziałem już na rollercoasterze, to chyba była formuła i już praktycznie odjeżdżałem i słyszałem tylko, jak parę osób krzyczało Damian, Damian! <laughs> I to było naprawdę mega. Pomachałem wam tam, no, przykro mi, że nie zrobiłem z wami zdjęcia, ale co? Dzisiaj, słuchajcie, odblokujemy sobie Bo. I tego Bo już chciałem, po prostu kusiło mnie już tyle razy, żeby go odblokować. Ach, naprawdę. Przez cały ten tydzień chciałem sobie zagrać tą jedną gierę i odblokować tego Bo. Dobra, co my tu mamy w sklepie? Mamy darmowe monetki, okej. Możemy kupić mitycznego zadymiarza, ale ja raczej na to nie mam ochoty. I co? I co tu jest na promocji? Pakiet powitalny i letnia oferta. I ta letnia oferta wygląda przyjemnie. Będę musiał się nad nią zastanowić, czy warto, czy nie było już lepszych jakichś ofert, czy niedługo może jeszcze nie wyjdzie jakaś lepsza oferta, więc napiszcie mi na pewno w komentarzu, czy brać tę ofertę. Albo wiecie co, możecie tu zaznaczyć w ankiecie. O, tu możecie gdzieś zaznaczyć w ankiecie u góry. Tam. Otwórzmy sobie na początek troszeczkę skrzynek. Czemu by nie trafić jakiegoś nowego zadymiarza? Bo ja naprawdę tych zadymiarzy mam dosyć mało w porównaniu na przykład do Gracusia, nie? Bo Gracuś naprawdę z tymi zadymiarzami to poleciał ofensywnie. Dobra, bardzo dobrze, że mi lecą punkty do szali, <laughs> bo chcę sobie ulepszyć w końcu na ten 9. level. No. A tak w ogóle, to powiem wam, że bardzo, ale to bardzo zaskoczyliście mnie pod ostatnim filmem. Ja sobie tam rzuciłem próg 10 tysięcy łapek. No i ostatnio 9 tysięcy łapek dobijaliście jakieś 3 tygodnie, a teraz 10 tysięcy łapek już jest dawno wbite. W ogóle film był na czasie na gamingu chyba około 10 miejsca, więc bardzo, bardzo wam za to dziękuję. I bardzo się cieszę, że wam podoba się ta seria, więc myślę, że zrobię coś znowu niedługo w stylu antypranka, może tym razem właśnie pranka. No nie chcę wam zdradzać, bo może akurat tym razem Gracjan obejrzy odcinek i będzie wiedział, co się święci. Ja naprawdę przygotowuję się do tego też już trochę długo, do następnego odcinka, więc naprawdę będzie bardzo, ale to bardzo dobry, zobaczycie. Fajnie by było teraz jeszcze trafić jakiegoś zadymiarza nowego. Nie obraziłbym się. No spoko, że te monetki lecą cały czas. Właśnie w tamtym pakiecie chyba były monetki, więc kurczę... Będę musiał chyba wziąć ten pakiet. No nie.
Jeszcze 5 skrzynek, jeden big boxik do otworzenia. Ale póki co, no nie wygląda to jakoś, żeby coś tutaj miało wypaść. Dobra, wiecie co, trzeba poczarować, trzeba poczarować. Ostatnio tak czaruję i trafiamy jakichś brawlerów nowych. Dobra. Hokus pokus, duży box. Lecimy. Nie wiem co powiedzieć nawet. No nie, i też nic niestety. Kurczę, no. Takiego jednego zadymiarza serio bym przygarnął. Byłbym bardzo zadowolony. Dwie skrzyneczki. Bum. I jeszcze jedna. No nie tym razem, no. No niestety, chyba w tym odcinku nie trafimy kolejnego brawlera. Ale słuchajcie, niedawno odblokowałem Piper. Patrzcie, widzicie, mam tutaj Piper. Teraz wam mogę w sumie pokazać nagranie. O, tutaj leci w tle sobie nagranie, jak trafiam Piper. W darmowej skrzynce udało mi się trafić Piper. I wiecie co? Może za bardzo jeszcze tej Piper nie ogarniam, no bo nie pograłem ją za dużo, ale myślę, że na takich pucharkach sobie spokojnie poradzimy, kurczę, więc czemu by nie zagrać Piper? Dobra, weźmy sobie może... A tam starcie solo, niech będzie. W sumie na wszystkim muszę zagrać, żeby dostać tego big boxa, więc okej, zagrajmy tego shutdowna i lecimy. Dobra, u Piper wiem, że na pewno trzeba strzelać z dystansu. Użyję sobie tutaj może autoataku. Oj, troszeczkę chyba mi źle wycelowało przed chwilą. Dobra, nieważne. Na pewno też trzeba się, kurczę, do niej przyzwyczaić. Ale wiem, że jak się ją dobrze ogarnie, to jest naprawdę dobrą, bardzo dobrą postacią, bo najlepsze jest to, że ona tyle tego HP zadaje. W ogóle patrzcie, free frag chyba. Siemanko, free frag, dzień dobry. Dobra, no i zostało nam 6 zadymiarzy. Mi się wydaje, że po tej gierce praktycznie... O, tutaj jeszcze coś przyjemnego. Ej, patrzcie, jak fajnie lecą te Power Cubesy. Przyjemnie, przyjemnie. Dobra, czy ktoś tutaj siedzi w tych krzakach? Właściwie najgorzej, jak kogoś będę miał... O! I proszę, jak fajnie. I sobie jeszcze tak rzucimy. Kurczę, jakbym rozwalił tego robota, nie mogę mu dać... Dam radę, dam radę, dam radę. No i klasa, ej. Słuchajcie, ja mam bardzo duże szanse, zależy jeszcze kto został. Oh shit, nie, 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 tylko nie za mną. Tylko nie za mną, robocie. Kurczę, najlepiej by było. Elo. No ej, nie, naprawdę ta Piper jest kozak. Ta Piper jest kozak. Zagrałem nią nie wiem którą gierkę, ale zagrało mi się tak super. I w ogóle, słuchajcie, niedługo wrzucę materiał z tym, jaki kupiłem sobie telefon, bo kupiłem sobie nowy telefon właśnie specjalnie do grania Brawl Stars.
No i mamy to. Mamy odblokowanego drugiego darmowego zadymiarza dzisiaj. Jest, bo nareszcie. Powiem wam, że jak zaczynałem grać z Gracusiem, <laughs> to nie sądziłem, że kiedykolwiek dojdę do tego, bo graliśmy sobie tak, wiecie, dobijałem sobie te pierwsze 700 pucharków, coś takiego i patrzę na tego, bo nie, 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 raczej pewnie nigdy do niego nie dojdę. Albo przynajmniej będzie to bardzo ciężkie, a to proszę, ja myślę, że z tymi pucharkami teraz mogę poszaleć, bo będę sobie na pewno grał. Okej, dobra. Dalej nie ma jakiejś kolejnej nowej postaci. Jakby padła trzecia nowa postać, to już by było w ogóle wow. Dobra, no to co? Myślę, że trzeba przetestować tego bo. No i na czym by tutaj przetestować? Może weźmy sobie ten zbiór klejnotów. No i też co do tego bo, to szczerze nie oglądałem za dużo, jak ludzie nim grają i muszę sobie tutaj też wszystko totalnie poogarniać. Co do Piper, no to tam wiedziałem mniej więcej, jak tu Piper działa. Wiem, że na pewno miał, bo remake'a, tak? Nowy model czy coś, ojej, tik. O dobra, już leżę. Widzicie, co się dzieje. Już sobie leżę. Ale na spokojnie. Akurat na ten tryb jestem całkiem dobry, tylko... Dobra, on tak strzela. Sobie tak strzeliłem tylko, żeby ogarnąć, jak to działa. Dobra, tamten nie. Ten tik tam, kurczę. Ofensywnie. Ale mamy raczej taki team w miarę chyba ogarnięty. Dobra, zbiorę to. Nie ma co tam się pchać. Nasz tik chyba sobie średnio też radzi. W ogóle czemu ten nasz tik podchodzi aż tak blisko? O nie, no i ten tik mnie tutaj dojeżdża. Dobra, widzę, z tego co widzę, to bo bardzo fajne HP zadaje. Dobra, coś tam powalczyli. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, zbierz, zbierz, bierz Frank. Nie da rady. Kurczę, odwaliliśmy manianę, zrobiliśmy to najgorzej, jak się dało, nie? Znowu będzie Damian Lama. Znowu będzie Damian Lama. Dobra, trzeba lecieć. Gdzie ten jest? On jest tam gdzieś. No to tak wysadza, dobra. Nie, no i przegramy przez tamto, nie? Kurczę, w sumie to moja wina jest. Gdybym ja tutaj uciekł, to byśmy to wygrali. No ale dobra, no plus 0. <laughs> Właśnie sobie uświadomiłem, co ja przed chwilą powiedziałem, plus 0. <laughs> Okej, dobra, może zagrajmy sobie napad. Napad, bo. Czemu nie? Spróbujmy. Muszę sobie na pewno tą postać ogarnąć, nie? Jak już sobie nią troszeczkę pogram, myślę, że na pewno będzie mi dużo łatwiej. Ogólnie mi się wydaje, że jestem całkiem dobrym graczem Shelly. Bo gram na tym poziomie mniej więcej tych 450 pucharków aktualnie. No nie grałem więcej, bo nie chciałem po prostu wbijać tego bo przed odcinkiem.
Ale myślę, że jestem w stanie na spokojnie wbić ponad 500. Dobra, muszę się skupić na gierce, bo ja nie chcę przegrywać, kurczę, nie chcę przegrywać. Wiem, że na tym bo mam i tak 0. I nic mi się nie stanie, jak przegram. Tylko po prostu zmarnuję trochę czasu. Dobra. Kurczę, zasięg tego bo mnie tak trochę... Schowajmy się tu. Użyłem tego ulta. Trochę tak badziewnie. No nie, on też użył ulta, ale dobra, udało mi się uciec z tego, okej. Okej. Dobra, idziemy trochę na nich ofensywnie, widzę. Coś tu leci. Nie podoba mi się to, dobra. Czy ten tik? Dobra, pójdę im poobijać trochę bazę. Nadal mają więcej niż my. Kurczę, ten tik tam robi robotę. No patrzcie, on tutaj już jest. I cały czas sobie tylko przechodzi. Dobra, mają 50, mają 50. Ej, mamy szansę, teraz tylko dobrze się bronić, nie? Teraz się tylko dobrze bronić, mamy wina. Dobra, gdzie ten bo? Chodź tu, cwaniaku, co jest? Dobra, rzućmy te miny tu, tego tika, on nie może dojść za blisko. Klasa. Klasa, ej. Wygraliśmy. Ha! Udało się, aż mi słuchawka wypadła. Dobra, w ogóle jakiś pociąg mi w tym momencie jedzie za oknem. No nieźle, nieźle, nieźle. Dobra, ostatnio w komentarzach cały czas pytaliście, w jakim jestem klubie. No to słuchajcie, ja już dawno temu założyłem klub Pingwiny Damiana. No i generalnie to klub wydaje się całkiem mocny. Aktualnie mamy jeszcze 8 slotów, więc jak ktoś chce, to zapraszamy. Póki co to jest 7,5 tysiąca pucharków w górę, no bo naprawdę robimy się po prostu coraz mocniejsi, no. No co tu dużo powiedzieć. Na razie ja jestem najsłabszy z Gracusiem, ale spokojnie poprawimy to. Naprawdę, poprawimy to. A, no i oczywiście jak ktoś jest 3 dni nieaktywny, no to o, tutaj na przykład Fafałek. 3 dni nieaktywności. No niestety muszę pana wyrzucić. O, Frox, to samo. Kończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika. No i pamiętajcie o konkursie z samego początku filmu. I teraz nie będę wam mówił wymagań, ale możecie sobie przewinąć na sam początek filmu i obczaić, jakie są te wymagania. Ode mnie to dzisiaj na tyle. Udało nam się odblokować dwóch darmowych brawlerów. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach już niedługo. A, i niedługo będzie prank albo antyprank. Nie chcę jeszcze spoilerować co na Gracusiu. Pa, pa!